Cześć kochani, witajcie na moim kanale, Ula z tej strony. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać trzy kartki, które zrobiłam na warsztaty z kartek trzy D tunelowych, które prowadziłam w mojej pracy, a także podzielić się z Wami takimi tipami, <laughs> jak może zrobić je lepiej. Może już o tym wiecie, a może to będzie dla Was nowość. Także zapraszam. Warsztaty, które prowadziłam, były warsztatami charytatywnymi. Być może już słyszeliście, jak kiedyś opowiadałam, mamy w pracy takie akcje raz, dwa razy do roku pod hasłami Give Together albo Give Time Together, czyli dawajmy razem albo dawajmy razem czas. I są to akcje, gdzie na Give Together robimy jakieś wydarzenia i zbieramy pieniądze, które potem przeznaczamy na jakieś fundacje, fundacje, hospicja, no nie wiem, cele charytatywne. Natomiast Give Time Together jest, polega na nie zbieraniu pieniędzy, ale dawaniu swojego czasu, ponieważ mamy w ciągu roku możemy cztery dni poświęcić na cele charytatywne, na volunteering, na wolontariat, przepraszam, <laughs> korpo. I, i po prostu możemy iść na przykład, nie wiem, do jakiejś szkoły, odmalować ściany, pomóc w urządzaniu jakiegoś domu dla bezdomnych albo coś zrobić dla hospicjum. Co sobie znajdziemy, albo do schroniska dla zwierząt, co sobie znajdziemy, to możemy i po prostu firma nam za to płaci. Ja najbardziej lubię ten czas, kiedy możemy zrobić na przykład jakieś warsztaty i zebrać pieniądze, ponieważ <laughs> mogę wtedy po prostu zrobić warsztaty kartkowe. I do tych warsztatów mam ogromny sentyment, ponieważ były to pierwsze, moje pierwsze w życiu warsztaty, jakiekolwiek prowadziłam z, ze scrapbookingu. Po drugie, były to jedyne warsztaty, które prowadziłam na żywo dla uczestników, reszta była online. No i po trzecie, <laughs> odpada mi taki czynnik, um, takie myślenie, a co to ja wiem, może są bardziej doświadczone skraperki, co ja się tutaj będę wychylać, oglądałam, nie wiem, coś na YouTubie i teraz będę tego uczyć. Bez sensu, przecież ktoś inny też może sobie oglądać to na YouTubie. E, nie wymyślam koła na nowo, tylko po prostu odtwarzam. E, no więc głupio mi brać za to pieniądze. A tutaj pieniądze idą na cele charytatywne, e, <laughs> więc czuję się rozgrzeszona. Nawet jeżeli <laughs> uczę tego samego, co podpatrzyłam na kilku filmikach na YouTubie. No i dobrze.
Wiedziałam, że na warsztatach będziemy robić kartki tunelowe i takie tutoriale już powstawały i były i na moim kanale, i na sklepiku Gosi. Albo Wam podlinkuję tutaj w opisie, znaczy albo wideo, albo dorzucę do opisu linki do tego. Natomiast mam wrażenie, że ja ciągle tych tunelowych kartek um- nie umiałam robić. <laughs> Tak, nagrałam proces video, bo, bo chyba nie tutorial. <laughs> Natomiast ciągle mi czegoś brakowało, ciągle mm, miałam wrażenie, że mam to niedopracowane. Natomiast warsztaty są taką formą, która bardzo mnie mobilizuje. To tam nie, nie ma czegoś takiego, przynajmniej ja tak nie czuję, że jeżeli kręcę wideo, to mogę powiedzieć, a to jest tam tylko wideo z tego, jak ja to robię, nie jest idealne i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli prowadzę warsztat i mam robić za ekspertkę w tej dziedzinie, no to tą ekspertką muszę się stać. Muszę się nauczyć, muszę porządnie wiedzieć, co może pójść nie tak, a co, jak to trzeba naprawić, tak, żeby poszło tak, jak miało być. I na swoich warsztatach lubię też dawać osobom wybór tego, co chcą robić, bo nie wiem, nie każdy będzie chciał robić kartki wielkanocne, nie każdy będzie chciał robić kartki w różu, nie każdy będzie chciał robić kartki vintage, a jednak zależało mi na tym, żeby jak najwięcej ludzi przyszło na te moje warsztaty, żebyśmy jak najwięcej pieniędzy zebrali. Um, I w ogóle to super, bo chyba zebraliśmy tysiąc złotych. Jestem po prostu szalenie dumna. I ciągle się zastanawiam, czy aby na pewno nie pomyliłam się w liczeniu, ale, ale nie. <laughs> Więc jestem mega, mega, mega przeszczęśliwa. Dobrze, do kartek. Wiedziałam, że przyjdą dziewczyny, które będą chciały zrobić kartkę kobiecą. I tutaj dałam do wyboru taką, mówiłam, pinkish, czyli różową, różowawą w odcieniach różu, z myślą, że wykorzystam kolekcję Soulmates albo Karę i Linę, bo tych mam na pęczki. Natomiast znalazłam jeszcze w swoich zasobach kolekcję mintajową Graceful i postanowiłam, no dobra, skoro, skoro Soulmates i Karę i Linę, no to nie chciałam zużywać tamtych papierów, żeby starczyło dla mm, uczestników. Natomiast właśnie zaczęłam przeglądać ten bloczek i popatrzyłam, że kurczę, to są takie nawet całkiem fajne scenki, które można wykorzystać do zrobienia kompozycji.
I o ile zawsze robiłam po prostu prostokąty, czy tam kwadraty, wycinałam sobie ramki i dopiero potem wycięte elementy naklejałam na to, to tym razem postanowiłam wykorzystać tę kompozycję i po prostu, jeżeli wycinam prostokąt, to zostawiałam sobie te elementy. I to jest mój pierwszy e, tip, moja pierwsza wskazówka. Zobaczcie, ta dziewczyna e, tutaj jest e, po prostu, nie jest doklejona, tylko jest fragmentem kompozycji tego po prostu papieru. E, Może się to dla, dla Was, dla niektórych wydać oczywiste, natomiast dla mnie nie było, wpadłam na to w momencie właśnie budowania tej kompozycji. Oczywiście są tutaj elementy, które dokleiłam, jak ta róża, żeby zrobić jeszcze efekt trzy D. Tutaj mi brakowało kwiatków. Natomiast bardzo, bardzo dużo, w zasadzie większość tych elementów, które tutaj mamy, jest po prostu, była po prostu fragmentem papierów. Także taki sposób na bogato zdobione papiery. Natomiast zobaczcie, ta kartka no, <laughs> nie stoi równolegle. Super się, znaczy właśnie się nie super składa, tylko się wygina. I kompletnie nie mogłam wymyślić, jak to się dzieje, że to mi się wszystko tak po łuku składa jakby do środka, tak? No i kombinowałam, kombinowałam. Moim inżynierskim okiem spojrzałam i wymyśliłam, że te, no teraz jeszcze nie będzie chciała stać, te kawałki tutaj papieru, zobaczcie, one można by powiedzieć, że jedne są jako M, a drugie są jako W przyklejone. No i teraz jeżeli mamy właśnie taką harmonijkę, to tam, gdzie się ona kończy, czyli tam <clears throat> nie na zgięciach, tylko na tych końcóweczkach, ona po prostu rozsadza tą kartkę w tym kierunku, w którym no, są jakby na zewnątrz te, te rzeczy. No i owszem, ta karteczka też już tutaj mi idzie po łuku, natomiast yy, musicie wziąć poprawkę na to, że ona przeżyła jakieś dziesięć godzin warsztatów, każdy ją oglądał, każdy ją macał, no i troszeczkę się już wygięła, natomiast jest no, zdecydowanie lepiej niż na tej kartce, bo chcę to się... Co ja tu mam? Aha, kwiatka przyklejonego, no dobra. W każdym razie trzyma się w miarę, w miarę równolegle, a nie tak jak tutaj. To jest kartka z Cute and Company kolekcji i też wiedziałam, że przyjdzie dziewczyna, która będzie chciała robić kartkę dla dzieci, dlatego postanowiłam właśnie zrobić coś, <laughs> z czego będzie mogła wziąć wzór, a przy okazji właśnie też niedługo urodzą się chłopcy w moim najbliższym otoczeniu, więc pomyślałam, że zrobię po prostu od razu kartkę dla maluszka, tutaj z baloniki z moich najnowszych wykrojników kupionych w sklepie Kugosi. <laughs> Jestem zaskoczona sama, że, że je wykorzystałam. Myślałam, że będą leżeć przez długi czas, jak większość moich wykrojników, totalnie nieużywana, natomiast no fajnie udało się je wykorzystać. Jedyne co zrobiłam, to potuszowałam tutaj brzegi tych baloników distressem i w sumie całej kartki tak samo, bo po prostu się jakoś tak nie odcinały. Nie odcinały się, więc żeby to lepiej wyglądało, no to potuszowałam. Dobrze. I mm, ostatnia kartka, którą zrobiłam na wzór tych warsztatów, była z kolekcji Rays of Sunshine z Craft O'Clocka. I jest to kartka vintage, ponieważ miały też przyjść osoby, które, mm, które chciały robić kartkę vintage, co prawda męską, <laughs> ale <laughs> nie chciałam zużywać swoich zasobów męskich na, <laughs> na robienie kartki, a raczej um, chcę mieć kartkę, którą mogę dać kobiecie. Więc zrobiłam tą kartkę vintage i ona właśnie nie jest taka harmonijkowa, tylko jest opakowana. Taką kartkę y, też już robiłam, y, morską, y, też Wam podlinkuję. Y, no i też sobie tak trochę dopracowałam ten sposób i po prostu chyba tutaj na brzegach y, każda warstwa jest oddzielona taśmą piankową. Natomiast uczestnicy na warsztatach korzystali z tektury. I teraz kolejny trik, który wymyśliłam w zasadzie robiąc te kartki, ponieważ chciałam mieć koła, chciałam dać wybór osobom, czy chcą robić kwadratowe te dziury, czy chcą robić kółka. I w sumie na jednych warsztatach większość osób poszła w koła, na drugich warsztatach większość osób poszła w kwadraty. To jest niesamowite. I na jednych, na jednych warsztatach miałam tak pół na pół te harmonijki z pudełkami, a na drugich chyba, nie wiem, tam z sześć osób robiło te pudełka, tylko jedna harmonijki, ale fajnie, bo przynajmniej mogłam jej powiedzieć, jaka jest różnica i w którą stronę te harmoniki ma sobie powklejać, żeby wyszło dobrze. No i dobrze. I co z tymi kółkami? Nie miałam wykrojników tak dużych, żeby móc wykroić to największe koło. Więc robiąc tą kartkę morską, ślubną, Strasznie się nakombinowałam i no i tyle, strasznie się nakombinowałam. Natomiast wiecie, inaczej się robi, jeżeli robię tą kartkę ja w domu, mam tyle czasu, ile mam i, i mogę sobie po prostu um, pokombinować na spokojnie. Natomiast inaczej jest, jeżeli macie grupę uczestników, warsztatowiczów i trzeba to zrobić szybko, bo nie macie, nie wiem, dziesięciu godzin właśnie, żeby siedzieć na to i to dumać, tylko macie cztery godziny i każdy musi wyjść ze zrobioną kartką, skończoną kartką i zadowolony. Ym, zamówiłam co prawda te wykrojniki, one jeszcze do mnie idą w momencie, gdy nagrywam ten film, a warsztaty już były. <laughs> No i co tu zrobić? Um, w tej kartce morskiej przeprosiłam się z tym cyrklem, który kupiłam w Action. On przeleżał u mnie chyba parę lat, myślę, i stwierdziłam, że jest beznadziejny, po prostu, nie wiem ile on chyba z dziesięć złotych może kosztował, że jest to um, tandeta i się do niczego nie nadaje. No cóż, okazało się jednak, że się nadaje i to bardzo. Nawet, roz, <laughs> nawet rozważałam e, zakup e, tego mm, narzędzia do wykrawania kół z W S N albo z We Are'a. Natomiast no, cena y, mnie skutecznie odstraszała i cały czas sobie mówiłam, no nie, to jeszcze nie jest ten moment, żebym y, tak w, zainwestowała. Ten cyrkiel zrobił mi każde kółko i zrobił każde kółko na warsztatach. Ale żeby sobie przyspieszyć tą pracę, to wymyśliłam jeden patent. Wiedziałam, że będziemy robić kartki w formacie piętnaście na piętnaście, tak żeby wziąć małe bloczki i nie musieć przycinać tych papierów. Ewentualnie z dużych bloczków przekroilibyśmy papier na cztery części i też byłoby piętnaście na piętnaście, nie musielibyśmy nic docinać. Wiedząc to, zrobiłam sobie szablony. Wycięłam z tektury, z jakichś resztek po kalendarzach albo takich um, okładkowych stronach twardszych. Um, karty piętnaście na piętnaście, w zasadzie no sześć na sześć cali, tak? E, przecięłam sobie krzyżyk na pół, e, tak żeby wyznaczyć środek. I następnie wzięłam ten cyrkiel, ustawiłam go sobie na pożądaną średnicę tego koła i po prostu odrysowywałam. Jak sobie te kółka wyrysowałam, to zostawiałam obydwie części. Na obu napisałam, jaki to jest rozmiar koła. No i teraz, jeżeli mieliśmy ten papier piętnaście na piętnaście, to ja sobie taki szablon przykładam do brzegów, wkładam w to moje kółko. Tu, gdzie mam dziurkę w tym kółku, yy, wkładam szpilkę i po prostu dziurkuję ten papier. Potem ściągam wszystko, wiem już, gdzie miałam tą dziurkę, no i tym moim, yy, tym moim cyrklem po prostu jadę i wycinam kółko. Mając do dyspozycji yy, więcej tych kółek, bo <laughs> nacięłam ich naprawdę sporo, sami zobaczcie, jest ich całe mnóstwo, yy, mogę sobie w łatwy sposób też ocenić, yy, jak będą wyglądać te odległości. Czyli czy ja chcę na przykład mieć dwanaście i pół i potem jedenaście, czyli półtorej centymetra odległości, czy może na przykład dwa i pół centymetra jak sobie dam, to będzie wyglądać lepiej. Może chciałabym jeszcze kolejną jakąś warstwę od dziesięć i pół, no nie wiem, weźmy tutaj jakąkolwiek mam, czyli osiem i pół i yy, mogę komuś pokazać i powiedzieć, popatrz, teraz weźmiesz sobie takie i takie kartki i to Ci da takie i takie odległości. Zobacz, czy to Ci się podoba, czy, yy, czy może chcesz jakieś, yy, jakieś inne odległości, tak? Może na przykład weźmiesz sobie tutaj yy, kawałek kartki, <laughs> już się w tym pogubiłam, na dziewięć centymetrów na przykład. No dobra, to powinno być jakieś dziewięć i pół czy coś takiego, no ale nie, nie, nieważne. I rozumiecie, o co, ich, o co mi chodzi. Każdy mógł sobie wziąć i dopasować po prostu taką, takie odległości, jakie, jakie mu się podobały. Mógł sobie to przetestować tak jakby na sucho. O, tu na przykład mamy tylko dziewięć i osiem i pół centymetra, więc no bardzo, bardzo mała różnica tak naprawdę, prawda? I mając te szablony, po prostu poszło to wszystko ekspresowo. W zasadzie mm, osoby, które wycinały y, te kółka szablonami, y, o wiele szybciej miały te wszystkie warstwy zrobione niż te osoby, które wycinały kwadraty, no bo trzeba wtedy ten, w sumie nie pomyślałam, że mogłam na kwadraty zrobić takie same szablony. Um, może następnym <laughs> razem, ale właśnie oni sobie musieli odmierzyć od brzegów te kwadraty, no i wtedy powycinać z nożykiem.
Skalpelem. Ciekawa jestem, czy pomyśleliście kiedyś o zrobieniu sobie takich szablonów. Jeśli tak, to czy w ogóle z tektury, bo ja myślałam najpierw, żeby zrobić takich cienkich kartek, ale potem pomyślałam, kurczę, no przecież dwie osoby tego użyją i to już będzie do wyrzucenia, więc bez sensu, a lepiej mieć takie tekturowe i wtedy starczą na dłużej. Będę z tego na pewno korzystać i w sumie nawet nie wiem, czy te wykrojniki, które <laughs> do mnie idą, czy ja y, użyję ich kiedykolwiek do zrobienia właśnie tych kartek tunelowych. No zobaczymy, na pewno się przydadzą do czegoś innego, bo też od dawna o takich wykrojnikach myślałam. Dobrze, to <laughs> na dzisiaj myślę ode mnie będzie tyle. Dajcie mi znać, czy karteczki Wam się podobają, która bardziej, czy jakby ten model taki kołowy, czy, czy kwadraty. Czy ten sposób jest dla Was ok, czy Was zainspirowałam. A jeśli macie jakieś swoje takie patenty, triki, to dajcie też znać w komentarzach. Ja skorzystam, może inni też skorzystają. Pomożemy sobie nawzajem. Ode mnie na dzisiaj tyle. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was, życzę miłego dnia. Pa, pa!